Już teraz o tym, czy podział majątku po rozwodzie wymaga zakładania osobnej sprawy, co stanowi majątek wspólny, a czym jest tak zwany majątek osobisty męża i żony. Te pytania pojawiały się ostatnio w Państwa mailach. Te pytania już dziś w kolejnym odcinku z cyklu Radca radzi.
Radca radzi.
Rozwód jest definitywnym zakończeniem małżeństwa. Nie zawsze jednak kończy wszystkie sprawy między byłymi małżonkami. Bardzo często przecież zostaje wspólny majątek. Dom, mieszkanie, działka letniskowa, firma, samochody, konta bankowe i kredyty. Jak zatem przeprowadzić podział majątku po rozwodzie? Odpowiada radca prawny Emilia Miśkiewicz.
Po rozwiązaniu małżeństwa przez rozwód byli małżonkowie stają przed wyzwaniem, co zrobić z majątkiem, który zgromadzili w trakcie małżeństwa. Istnieją dwie możliwości. Pierwsza z nich to dokonanie umownego podziału majątku. Warunkiem jest jednak, aby pomiędzy byłymi małżonkami istniało porozumienie, zarówno w zakresie składników majątku, jak i sposobu ich podziału. Drugą możliwością jest podział dokonany na drodze sądowej. Podstawą jest złożenie wniosku o podział majątku. Sprawa jest rozpoznawana przez Wydział Cywilny Sądu Rejonowego właściwego dla miejsca położenia majątku. Wniosek taki podlega co do zasady opłacie w wysokości 1000 zł, a jeżeli zawiera zgodny projekt podziału majątku, podlega opłacie w wysokości 300 zł. W toku postępowania sądowego sąd ma obowiązek ustalić wszystkie składniki majątku, które podlegają podziałowi. Tym samym same strony zgłaszają do sądu składniki majątku, które według nich powinny zostać rozliczone w toku postępowania sądowego. Sąd musi także dokonać precyzyjnych obliczeń wartości poszczególnych składników majątku, co nierzadko jest związane z koniecznością powołania dowodów z opinii biegłych sądowych. W toku postępowania sądowego strony mogą zgłaszać wnioski o dokonanie rozliczenia wydatków i nakładów, jakie zostały poczynione z majątku wspólnego na rzecz majątku osobistego jednego z małżonków. Co do zasady udziały w majątku wspólnym małżonków są równe. Jednak na wniosek jednego z małżonków sąd może także rozstrzygnąć w kwestii ustalenia nierównych udziałów małżonków w majątku wspólnym. Z uwagi na to, że takie ustalenie nierównych udziałów jest sytuacją wyjątkową, wniosek musi zostać uzasadniony ważnymi powodami oraz wynikać z różnego stopnia przyczynienia się małżonków do powstania majątku wspólnego. Warto zaznaczyć, że dokonanie samego podziału majątku nie jest ograniczone czasowo. Oznacza to tyle, że wniosek o podział majątku może zostać złożony w każdym momencie od ustania wspólności majątkowej małżeńskiej. To samo dotyczy dokonania umownego podziału majątku. Czynność ta może zostać dokonana w dowolnym terminie.
Jednak tak naprawdę, moim zdaniem, byli małżonkowie prędzej czy później, z uwagi na różne okoliczności, staną przed koniecznością dokonania takiego podziału. Myślę zatem, że zbyt długie zwlekanie z tym nie jest korzystne dla żadnej ze stron.
I to tyle, jeśli chodzi o spotkanie z radcą prawnym na antenie, bo poza anteną to na stronie internetowej szukajradcy.pl.